Pani mecenas, ostatnio obserwujemy przedsiębiorców, którzy otwierają swoje biznesy. W związku z tym dochodzi często do kontroli i interwencji funkcjonariuszy policji. Jakie mamy wówczas prawa, a jakie obowiązki? Jakby pani mogła nam przybliżyć tutaj ten temat?
Mm. Nie odróżniając, czy jesteśmy przedsiębiorcą, czy też e, klientem, zawsze zapytajmy o to, na jakiej e, podstawie prawnej i podstawie faktycznej jesteśmy legitymowani. Jeżeli chodzi o podstawę prawną, poprośmy o wskazanie konkretnego artykułu z ustawy. Natomiast jeżeli chodzi o podstawę faktyczną, zapytajmy, w związku z jakim zachowaniem jesteśmy legitymowani. Funkcjonariusze policji mają obowiązek udzielić nam takich informacji. Warto też zapytać, czy jesteśmy legitymowani w związku z tym, że jesteśmy świadkiem jakiegoś zdarzenia, czy też w związku z tym, że jesteśmy podejrzani o popełnienie jakiegoś czynu.
Mhm. A co wówczas, gdy dojdzie już do zatrzymania?
Gdy dojdzie do zatrzymania, doradzam zachować spokój. Każda osoba ma prawo poinformowania osoby najbliższej o tym, że została zatrzymana.
Czyli tak zwany ten jeden telefon, tak?
Dokładnie tak. Ma też prawo z, do kontaktu z adwokatem, ma również prawo odmowy składania wyjaśnień. Warto też zapamiętać dokładną godzinę zatrzymania, żeby nie doszło do przekroczenia czasu trwania zatrzymania. Takie czynności zatrzymania mogą być również nagrywane. Jeżeli um, nie nagrywamy wizerunku funkcjonariusza policji, możemy nagrywać zarówno obraz, jak i dźwięk.
Czyli my możemy telefonem na przykład nagra- wykonać takie nagranie, tak?
Jak najbardziej.
A proszę powiedzieć, czego unikać, aby nie pogorszyć swojej sytuacji w momencie, kiedy no, policja nas już zatrzyma?
Policja nie będzie miała podstaw do użycia jakiegoś przymusu bezpośredniego w sytuacji, gdy my nie będziemy agresywni. Doradzam zachowanie spokoju i powściągliwość od wypowiedzi. Nie próbujmy wymuszać na funkcjonariuszach policji odstąpienia od czynności i też nie obrażajmy siebie nawzajem. Postarajmy się podawać nasze prawdziwe dane, nie jakieś zmyślone, ponieważ funkcjonariusze policji bardzo szybko ustalą nasze faktyczne dane, a jeżeli nie wiemy, co robić, najlepiej skontaktujmy się z adwokatem.
Pani mecenas, a co w sytuacji, gdy jesteśmy legitymowani jako klienci restauracji, która została otwarta wbrew zakazowi? Jak wówczas mamy się zachować?
Za korzystanie z usług przedsiębiorcy, który działa wbrew zakazowi, nic nam nie grozi. Jeżeli chodzi o restaurację, jedynym hakiem ze strony policji może być legitymowanie klientów restauracji w zakresie noszenia maseczek. Ale w rozporządzeniu jest wyjątek, że w czasie, kiedy spożywamy posiłki i napoje, maseczki możemy mieć zdjęte.
Żeby nie było żadnych wątpliwości, najlepiej mieć przy sobie jakieś cukierki, ewentualnie orzeszki ziemne, aby w czasie oczekiwania na podanie dania do stolika coś przekąsić. I tutaj też uwaga dla właścicieli restauracji. Częstujcie Państwo swoich klientów przystawkami, aby klienci w restauracji czuli się bezpiecznie i nie byli narażeni na legitymowanie bądź mandat karny.
Zawsze w takiej sytuacji też chyba możemy wyjść z taką inicjatywą, że oczekujemy na posiłek, który zamówiliśmy na wynos.
Jak najbardziej.